Mediolan jest przede wszystkim piękny. Jest miastem sztuki, miastem designu, miastem pięknych ludzi, jest najbogatszą częścią Włoch. Jest inspiracją. Dla mnie jest inspiracją. Uwielbiam te kolory, uwielbiam te zapachy, uwielbiam wszystko tak naprawdę tutaj. Właśnie dla takich widoków warto żyć. I chyba dlatego też zostałam w Mediolanie, ponieważ gdzie nie spojrzysz, jest cudownie. Teraz znajdujemy się na dachu naprawdę jednej z najpiękniejszych katedr na świecie, katedry Duomo, Duomo di Milano. Katedra ta była budowana przez 600 lat, także Włosi zajęło im to trochę czasu, wzięli swoje przerwy obiadowe. Natomiast widok zapiera dech w piersiach. A tam pracuje właśnie mój mąż. O, tam na tym pięknym skyline Mediolanu. Włosi są bardzo otwarci, wspaniali, otwarci ludzie, którzy uśmiechają się i żyją pełnią życia. I wydaje mi się, że znalazłam moje miejsce na ziemi właśnie z tego powodu tutaj. Znajdujemy się w samym centrum najbardziej ekskluzywnej dzielnicy Mediolanu, Brerze, a dokładnie przed Pinakoteką di Brera. Jest to najbardziej znane, jedno przynajmniej z najbardziej znanych muzeów sztuki na całym świecie, a jednocześnie Akademia Sztuk Pięknych. Jest przepełniona ludźmi kreatywnymi z całego świata, którzy walczą o jedno miejsce na roku. No cóż, ja mogę im tylko pozazdrościć i pogratulować. Mediolan znajduje się w północnej części Włoch. Jest to dzielnica industrialna, część industrialna tego kraju. Jest to miasto tętniące życiem. Przystaje tylko tak naprawdę na chwilę. Przystaje w porze lunchu, kiedy wszyscy wychodzą z biur, z uniwersytetów oraz z różnych dziwnych zakątków miasta, tylko po to, aby zasiąść i zjeść sobie z przyjaciółmi bądź też z rodziną pyszny obiad. No bo przecież Dolce Vita to też troszeczkę czasu dla siebie i pyszne jedzonko. Brera jest przepełniona ludźmi, którzy mają tak zwany stary pieniądz. I nie są to nowobogaccy, to są ludzie, którzy z pokolenia na pokolenie mają mnóstwo pieniędzy, dorobili się powiedzmy w latach 60., 70., kiedy był boom industrialny. Co za tym idzie? Ceny mieszkań tutaj są naprawdę fatalne. Nie jest to najdroższa dzielnica, od 9-10 tysięcy za metr kwadratowy. Powiem wam tak, jest drogo, ale no zobaczcie, no gdzież jest piękniej niż tutaj?